Co to jest nagła głuchota i jakie są jej przyczyny? Nagła głuchota to odbiorcze upośledzenie słuchu pojawiające się bez uchwytnej przyczyny. Objawy narastają w ciągu kilku lub kilkunastu godzin, do trzech dni. Ubytek słuchu musi wynosić powyżej trzydziestu decybeli w trzech sąsiadujących ze sobą częstotliwościach, żeby spełnić kryterium rozpoznania nagłej głuchoty czuciowo-nerwowej, odbiorczej. Upośledzenie słuchu jest z reguły jednostronne, dziewięćdziesiąt jeden przecinek pięć procent. Nagła głuchota jest traktowana jako objaw kliniczny, a nie choroba sama w sobie. Znalezienie choroby odpowiedzialnej za niedosłuch często jest trudne. Najczęściej rozważa się trzy rodzaje etiologii: zapalną, naczyniową lub urazową. Przyczyny zapalne związane są głównie z infekcją wirusową, a trzydzieści do czterdziestu procent chorych, u których wystąpiła nagła głuchota, wcześniej przebyło zakażenie górnych dróg oddechowych. Podkreślana jest zwłaszcza rola wirusów rodzaju herpes. Za nagłą głuchotę mogą także odpowiadać zmiany naczyniowe, takie jak zator lub zakrzep w tętnicach zaopatrujących ucho wewnętrzne. Uraz akustyczny również może odpowiadać za odbiorcze upośledzenie słuchu. Jak się objawia nagła głuchota? Podstawowym objawem jest nagłe, jednostronne upośledzenie słuchu, odczuwane przez chorego jako pełność w uchu, zaleganie waty w uchu, uczucie zatkania ucha. Objawy zazwyczaj pojawiają się rano. Mogą występować również inne dolegliwości, szumy uszne, zaburzenia równowagi, zawroty głowy. Poziom niedosłuchu może być różny, łącznie z całkowitą głuchotą. Co robić w razie wystąpienia objawów nagłej głuchoty? W razie wystąpienia objawów nagłej głuchoty należy natychmiast zgłosić się na S O R. Najlepsze efekty terapeutyczne osiągane są wówczas, gdy leczenie zostanie wdrożone w ciągu dwudziestu czterech godzin od wystąpienia objawów. W jaki sposób lekarz ustala rozpoznanie nagłej głuchoty? Do postawienia właściwego rozpoznania konieczne są wywiad, badanie otolaryngologiczne oraz diagnostyka audiologiczna, badanie audiometrii impedancyjnej, tonalnej. Istotne znaczenie mają również badania obrazowe, przede wszystkim tomografia komputerowa. Każdego chorego z jednostronną nagłą głuchotą należy wykluczyć guza nerwu osiem, nerw przedsionkowo-ślimakowy. Często niezbędne jest wykonanie dodatkowych badań laboratoryjnych, morfologia krwi z rozmazem, układ krzepnięcia, stężenie glukozy we krwi.
Jakie są sposoby leczenia nagłej głuchoty? Podstawową grupą leków stosowanych w przypadku nagłej głuchoty są glikokortykosteroidy podawane ogólnie lub miejscowo do jamy bębenkowej. Terapia farmakologiczna obejmuje także inne grupy leków, między innymi leki rozszerzające naczynia, w celu poprawy mikrokrążenia, leki przeciwzakrzepowe, szczególnie u osób z chorobą zakrzepowo-zatorową w wywiadach, leki przeciwwirusowe, w przypadku podejrzewania infekcji, leki zmniejszające objętość endolimfy i moczopędne. Terapia wielolekowa trwa z reguły dziesięć dni, często przedłuża się ją do piętnastu dni. Czy możliwe jest całkowite wyleczenie nagłej głuchoty? Rokowanie w nagłej głuchocie jest bardzo różne, a całkowite odzyskanie słuchu jest uzależnione od kilku czynników. Niekorzystnie na rokowanie wpływają starszy wiek pacjenta, nadciśnienie tętnicze, cukrzyca, wcześniejsze występowanie zakrzepicy, późne zgłoszenie się do lekarza, opóźnienie we wdrożeniu odpowiedniego leczenia. Również współwystępowanie zawrotów głowy i zaburzeń równowagi jest złym czynnikiem prognostycznym. Szacuje się, że słuch wraca do normy u około sześćdziesiąt pięć procent chorych. Co robić, aby uniknąć nagłej głuchoty? Zaleca się unikanie ekspozycji na hałas. Poza tym, w profilaktyce ważne jest niepalenie tytoniu, kontrola ciśnienia tętniczego, stężenia glukozy i lipidów oraz utrzymywanie prawidłowej masy ciała.